Żyję w dwóch światach. Eluna zanurzyła się w wodzie. Poczuła, jak chłodna woda otacza jej ciało, a szum rzeki wypełnia przestrzeń. Zamknęła oczy i pozwoliła umysłowi odpłynąć, wkraczając w ten sposób w stan głębokiej medytacji. Woda, ta żywiołowa siła stała się dla niej mostem pomiędzy dwoma światami. To właśnie tutaj, w tej ciszy, poczuła obecność. Pod jej zamkniętymi powiekami wyłonił się obraz dwóch światów, które istniały równocześnie. Świat, w którym codziennie działała, pełen troski o innych, pełen obowiązków, planów, zadań, w którym żyła jak wszyscy, troszcząc się o najbliższych, płacąc rachunki, próbując pomóc światu w jak najlepszy sposób. Ten świat był jej domem, ale nie jedynym. Drugi to ten, który wisiał w powietrzu, ukryty w przestrzeni między gwiazdami. To tam sięgały jej korzenie, to tam prowadziły jej ścieżki. Świat pełen miłości, serca, harmonii. Świat, który istniał poza czasem i przestrzenią, a który Eluna odczuwała całym swoim ciałem i duszą. Przypomniała sobie słowa, które kiedyś usłyszała. Kiedy żyjesz w sercu, łączysz się z sercem ziemi, łączysz się z sercem słońca. To jest klucz. To połączenie, ta jedność była fundamentem jej istnienia. Woda wokół niej zaczęła drgać, jakby rozumiejąc to, co czuje. Poczuła, jak jej serce zaczyna łączyć się z sercem Matki Ziemi, jak energia przepływa przez jej ciało. To połączenie było czymś większym niż ona. Czuła to w każdej komórce. Żyję w dwóch światach, ale moje serce należy do tego jednego. Pomyślała Eluna, czując, jak jej wibracja łączy się z wibracjami ziemi i słońca. To połączenie, to jedność dawało jej poczucie pokoju i siły. W tym momencie nie musiała już walczyć z niczym, ani ze światem, ani ze sobą. Nagle w jej umyśle pojawiła się myśl. Nie musisz nic robić. Ziemia cię chroni. Ty jesteś częścią tego, co ma nadejść.
To poczucie bezpieczeństwa zalało ją całkowicie. Zrozumiała, że nie musi już martwić się o przyszłość, nie musi planować każdego kroku. Ziemia, Matka Ziemia będzie ją prowadzić, bo ona jest częścią jej serca. Eluna otworzyła oczy, a woda wokół niej zaczęła się uspokajać, jakby sama woda, rzeka, również zrozumiała przekaz. W oddali dostrzegła swojego towarzysza, smoka Dzidka, który obserwował ją z zaciekawieniem. Wszystko, co muszę zrobić, to żyć z serca, żyć w harmonii z tym, co jest. Reszta przyjdzie sama, pomyślała Eluna, wychodząc z wody. To jest klucz, dodała cicho, jakby szepcząc do siebie. Dzidek podszedł do niej, czując, że coś się zmieniło. W jej oczach była teraz głębia, której wcześniej nie dostrzegał. Czuję, że coś się wydarzyło, Eluno. Coś ważnego? Powiedział, zbliżając się do niej. Tak, Dzidku, odpowiedziała Eluna. Zrozumiałam, że najważniejsze, co możemy zrobić, to kochać, żyć z miłością w sercu, połączyć się z ziemią i słońcem. Wtedy cała reszta staje się jasna. Eluna poczuła, jak jej wibracje zaczynają rozchodzić się w przestrzeni, jakby każdy krok, który stawia, niósł ze sobą uzdrawiającą energię. To było prawdziwe połączenie z ziemią, z wszechświatem, z samą sobą. I wtedy na spacerze oboje, Eluna i Dzidek, poczuli, że są częścią czegoś większego, czegoś, co nie wymaga walki ani wysiłku. Po prostu wystarczy być, otworzyć serce, kochać i żyć w zgodzie z tym, co jest. Wiedzieli, że świat się zmienia, a oni już są gotowi, by w tej zmianie uczestniczyć.